Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Klaudio, Panie Bartku. Wiemy, że do ośrodka trafiają liczne zgłoszenia odnośnie szkód łowieckich, więc chyba warto edukować w tym temacie rolników.
Dokładnie.
Tak jest.
Jak zatem zgłosić taką szkodę łowiecką?
Poszkodowany, to znaczy właściciel bądź posiadacz uprawy, na której wystąpiła szkoda, może zgłosić szkodę poprzez złożenie pisemnego wniosku z prośbą o oszacowanie szkody. Adresatem wniosku może być dzierżawca bądź zarządca obwodu łowieckiego. W przypadku, gdy szkody zostały wyrządzone przez zwierzęta takie jak dziki, jelenie, sarny czy daniele. W przypadku, gdy szkody zostały wyrządzone przez zwierzynę łowną, będącą pod całoroczną ochroną, taką jak na przykład łosie, wówczas wniosek kierowany jest do przedstawiciela Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasów Państwowych. W przypadku, gdy straty zostały zaobserwowane na terenach nie wchodzących w skład obwodów łowieckich, wówczas wniosek kierowany jest do przedstawiciela zarządu województwa. Szkoda łowiecka powinna być zgłoszona w jak najkrótszym czasie od momentu jej zauważenia bądź też wystąpienia. Natomiast szacowanie odbywa się w terminie 7 dni od momentu zgłoszenia szkody.
Pani Klaudio, co powinno znaleźć się w takim wniosku?
Wniosek powinien zawierać w szczególności imię i nazwisko albo nazwę, adres, miejsce zamieszkania oraz siedzibę poszkodowanego i numer telefonu. Oczywiście musimy również wskazać miejsce wystąpienia szkody, a także wskazać rodzaj uszkodzonej uprawy lub płodu rolnego. Z oględzin czy szacowania ostatecznego sporządzamy następnie protokół w trzech jednobrzmiących egzemplarzach, po jednym dla każdego członka zespołu.
Panie Bartku, wiemy, że istnieje możliwość odwołania się od wartości oszacowanej w takim protokole. Proszę nam wyjaśnić, jak wygląda ścieżka odwoławcza.
Oczywiście istnieje możliwość, aby odwołać się od ustaleń zawartych w protokole szacowania. Taką procedurę inicjuje poszkodowany bądź zarządca lub dzierżawca obwodu łowieckiego poprzez złożenie odwołania. W toku tej procedury wykonuje się ponowne czynności szacowania przy udziale przedstawiciela właściwej terytorialnie Izby Rolniczej na wniosek członka zespołu szacującego.
Postępowanie to kończy się wydaniem decyzji określającej wysokość odszkodowania. Decyzja ta jest ostateczna. Odwołanie również można złożyć w przeciągu 7 dni od dnia podpisania protokołu oględzin bądź protokołu szacowania ostatecznego.
A co z terminami? Jakie terminy obowiązują na zgłoszenie i na szacowanie tych szkód?
Pierwszy z obowiązujących nas terminów to termin złożenia wniosku o szacowanie szkody. Szkoda powinna być zgłoszona w jak najkrótszym odstępie czasu od jej wystąpienia. Ma to duże znaczenie w przypadku szkód wiosennych, gdyż postępująca w szybkim tempie wegetacja roślin ma bardzo duże znaczenie i może znacznie utrudnić, a niekiedy nawet uniemożliwić prawidłowe szacowanie. Dzierżawca lub zarządca obwodu łowieckiego zawiadamia poszkodowanego oraz Wojewódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego o planowanej dacie dokonania oględzin uprawy w terminie 3 dni od otrzymania wniosku o szacowanie.
Kiedy należy dokonać oględzin takiej uprawy?
Oględzin uprawy dokonujemy nie później niż w terminie 7 dni od dnia otrzymania wniosku o szacowanie szkody. Następnie protokoły, które dokumentują czynności oględzin oraz szacowania, powinny zostać sporządzone niezwłocznie po zakończeniu tych czynności.
A kiedy poszkodowany może złożyć odwołanie od tych oględzin?
Poszkodowany oraz dzierżawca lub zarządca obwodu łowieckiego może złożyć odwołanie od ustaleń protokołu oględzin oraz protokołu oszacowania ostatecznego w terminie 7 dni od dnia podpisania protokołu. Wypłata odszkodowania następuje w terminie 30 dni od dnia sporządzenia protokołu ostatecznego, pod warunkiem, że nie złożono odwołania od ustaleń szacowania i wniesienie takiego odwołania wstrzymuje wypłatę odszkodowania.
Dzierżawca lub zarządca obwodu łowieckiego w ramach procedury szacowania szkód łowieckich zobowiązany jest do przyjęcia zgłoszenia szkody. Wniosek taki poddaje się weryfikacji formalnej pod względem prawidłowości, kompletności oraz pod względem merytorycznym, gdzie ustala się, co jest przedmiotem takiej szkody. Czy jest to uprawa rolna, płód rolny, uprawa bezpośrednio przed zbiorem, użytek zielony, łąka czy pastwisko. Następnie kolejną czynnością jest ustalenie terminu przeprowadzenia czynności szacowania szkód łowieckich. Termin ten nie może przekraczać 7 dni od dnia otrzymania takiego wniosku i o terminie przeprowadzenia czynności szacowania szkód dzierżawca lub zarządca obwodu łowieckiego zawiadamia w terminie 3 dni od otrzymania wniosku pozostałych członków zespołu szacującego szkody. Następnie przeprowadza się oględziny lub szacowanie ostateczne szkody wraz z pozostałymi członkami zespołu szacującego. Z czynności tych sporządza się niezwłocznie protokół oględzin bądź szacowania ostatecznego, który po podpisaniu przez uczestniczących w szacowaniu dzierżawca doręcza pozostałym członkom zespołu szacującego szkody.
Uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.